Cześć, siema, to ja Ezil. Dziś będzie unboxing trzech saszetek z kartami Champions League czternaście piętnaście. To jedziemy. Pierwsza saszetka Fabregas. O, otworzyła się. Dobra. Mm. Trzy karty sobie odkładamy. To będą pewnie trzy jakieś specjalne. Dobra. Wendell powtórka. Matic nie wiem. Lewandowski powtórka. No ja. Prawie same powtórki. O, jest. One to watch. Y, Stroman. Tu jakieś logo. Master Gaintan. I logo Bayernu Monachium. Super. Nie mam go, tylko szkoda, że... Nie wiem, czy Maticia mam. Chyba go nie mam. Szkoda, że te dwie powtórki nie ma. Idziemy z Neymarem. Neymara sobie już obetniemy nożyczkami. O, tak może. O. Znów jest jakiś herb. Godin, Iniesta, Balotelli. Mm, herb na koniec. Griezmann, Rising Star. Pjanic, Master i logo Romy. No, saszetki są super. Ostatnia z Fabregasem. To tak fajnie otworzymy. O. No, wychodźcie. O, jest, wychodzą. O, jakaś gruba. Sześć. Dobrze. Trzy zostawiamy i jedziemy. Castro, Juanfran i Siqueira. Frey Fans Favorite. Petr Czech, ekspert powtórka i Kondogbia. I nie, to nie jest powtórka. A podsumowanie, trafiliśmy tyle bazóweczek oraz super, no super specjalne, tylko że szkoda, że niektóre to powtórki. Dobra. To było tyle. Cześć. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pozdrawiam, Ezil.